A to wyście wcześniej otwierali te drzwi?
To chyba latarkę.
Dzień dobry, witam w mojej posiadłości.
Tak. Tylko że nie wiem, czy aż tak szybko.
To już drugi odcinek z Urban Poling. Kurwa, głęboko tam. O kurwa! Aaaa! Ała! Nic mi nie jest. Oto tam w rogu najebana dziwka siedzi. Potrzebuje narkotyków. Ucieka, ucieka, ucieka!
Dobra.
Ale latarkę widzę.
Dobra, skacz! Giebon, skacz!
Dobra, papi umarł. Chyba. Znaczy śpi po prostu. Nie umarł. No to papi się opierdziela w pracy, a reszta to nawet nie wiem, gdzie jest, idę i szukać. Same ślepe zaułki. A reszty nawet nie wiem dalej, gdzie jest. Okazało się, że nawet nie wiem, kuźwa, gdzie jest statek. Poszedłem do góry i nie ma. Tam coś w oddali widać. Idę tam. Znalazłem nasz statek. Ale kolegów dalej nie wiadomo, gdzie są. Chciałem sprawdzić, czy coś tu o nich będzie pisał, ale nie. Nic. No to wracamy ich szukać. Intuicja mi podpowiada, że umarli. Znaczy poszli się opierdzielać w pracy. I se śpią. To nie tak, że mi powiedziały ich duchy. Tak mi się wydaje. Ostatnia prosta.